Hej, hej moi drodzy, witam was wszystkich. Dzisiaj będzie tylko króciutko taka informacja, że tak jak zapowiadałem wcześniej, że prawdopodobnie będę miał problemy z czasem i to moje nagrywanie filmów i kontynuacja serii mogą mieć problemy, tak niestety teraz to się potwierdza i muszę wam no, zakomunikować, że przez następny przynajmniej tydzień, półtora kolejne filmy będą pojawiać się bardzo rzadko i będą to raczej filmy, które będę w stanie nagrać na sprzęcie przenośnym, czyli no nie ma co liczyć na Transport Fever. Myślę, że będą to tytuły takie, które wymagają słabszego sprzętu, na które będę mógł sobie nagrać na tym laptopie gdzieś tam, jak będę w delegacji, ale powiem wam szczerze, że będą one się pojawiać dość rzadko, bo tego czasu nie będę miał zbyt dużo, nawet na tyle, żeby nagrać te, te słabsze tytuły. Także no, wiecie, to taki mały urlopik wychodzi od YouTube'a. Nie, zupełnie niechciany, bo to niestety przymuszony, ale może dobrze się stało, bo akurat w trakcie ferii zimowych, więc będziecie mieli co robić, troszeczkę mniej będziecie spędzać czasu dzięki temu, że mnie nie będzie <laughs> może przed komputerem, więc no, nie będzie to tak chyba tragiczne. No i mam nadzieję, że jeszcze jakieś tam filmy uda mi się wcisnąć w tym czasie. Prawdopodobnie uda mi się też zmontować taki odcinek specjalny z Transport Fever, gdzie pokażę po prostu może, tak jak ktoś z moich widzów prosił o to, żeby pokazać, jak na przykład starzeje się jakiś skład, czyli przez te trzydzieści czy czterdzieści lat jak zajeżdża na stację i jak powiedzmy co pięć czy co trzy lata, jeszcze też do, do końca tego nie wiem, bo materiał mam ponagrywane, ale muszę to pomontować, pociąć, dołożyć jakąś muzykę, no zobaczymy. Może uda mi się to zrealizować na tym przenośnym sprzęcie. Być może, nie obiecuję, jest szansa, że pojawi się też Tropico, ale no na pewno nie w sześćdziesięciu klatkach, no to, to już na sto procent będzie raczej niemożliwe, moi drodzy. I teraz tak, no, nowa seria z Transport Fever na pewno będzie. Zaraz myślę po tym moim powrocie do normalności większej. I nie zamykam głosowania na, na miasta, które tam mają być, czyli one sobie będą po dwudziestym drugim odcinkiem pod końcem serii tej polskiej. Nadal będzie można wpisywać w komentarzach te miasta. Ja będę tam co jakieś dwa dni zaglądał, aktualizował tą listę, tak żeby była ona w miarę aktualna i myślę, że dopiero tuż przed mm, kolejnym sezonem, czyli przed tą naszą mapą górską, zamknę to głosowanie i podam oficjalnie, które miasta gdzie się zakwalifikowały.
Myślę, że właśnie też pod tym dwudziestym drugim odcinkiem serii Transport Fever ostatni będzie informacja, kiedy pojawi się nowa seria. Myślę, że tak będzie najwygodniej. Nie będę tworzył jakichś tam nowych filmików, nie chcę wam tam za, za, zajmować czasu takimi informacjami. Będą po prostu, pojawi się ona w przypiętym komentarzu do dwudziestego drugiego odcinka Transport Fever polskiej serii. No i z mojej strony to tyle, moi drodzy. Chciałem oczywiście wam serdecznie, jeszcze bardzo, bardzo serdecznie podziękować za waszą aktywność, za to, że y, faktycznie chcecie oglądać moje filmy i strasznie mnie to cieszy, bo <laughs> nie spodziewałem się aż takiego dobrego przyjęcia y, i tego, że sprawi wam to aż taką przyjemność. Mam nadzieję, że kolejne filmy będą nadal cieszyły się waszym, waszą oglądalnością i że nadal będziecie chcieli je oglądać i że mimo tej wymuszonej przerwy za te półtora tygodnia czy dwa tygodnie, jak będziemy uruchamiać kolejną serię z Transport Fever, to większość moich y, oglądających moje filmy nadal będzie y, przed y, komputerem, ekranem i będzie obserwowała to, jak tym razem radzę sobie na górskiej mapie. Jeszcze raz, moi drodzy, dzięki wam, jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się, hej hej.